trzydziesty pierwszy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Krakowie trwa. Na tę godzinę, czyli prawie godzinę siedemnastą, w krakowskich sztabach mamy prawie sześćset tysięcy złotych. W naszym sztabie przy Urzędzie Miasta Krakowa to jest trzysta szesnaście tysięcy. Do tego się wliczają zarówno eskarbonki, jak i już rozliczone skarbonki wolontariuszy. Ale to jest tak naprawdę dopiero początek liczenia, bo dopiero jakaś jedna szósta skarbon została rozliczona. Tutaj kończy się rozliczać skarbona, która była postawiona pod Smokiem Wawelskim. Prawie tysiąc uczestników pobiegło w Biegu Wielkich Serc na bulwarach Wiślanych. Do tego cały czas bardzo głośno, mocno i ostro jeździ motoorkiestra pod M jeden. Kąpały się już morsy, latali z nami paralotniarze na błoniach. E, przez rynek i błonie przewinęło się mnóstwo kwestujących psów, kolorowych, radosnych i przebranych wolontariuszy. Więc jest wesoło, jest radośnie, pomagamy w rytmie muzyki, bo też powoli zaczynają rozbrzmiewać koncerty w klubach krakowskich, również imprezy w centrach handlowych, w Serenadzie, w Galerii Mozaika. Dzieje się bardzo dużo, są pokazy taneczne, do tego bardzo mocno działa taneczny maraton Zumby, rozśpiewany, roztańczony, więc dzieje się, gramy mocno i do końca świata jeden dzień dłużej.